Siema widzowie, witam was w drugiej części opuszczonego żłobka, w sumie to nawiedzonego. Dzisiaj będzie taki dłuższy odcinek, lekko, że tak powiem. Dobra, bez przedłużenia, lecimy. Co to jest? A tu można przejść, pa. Bo tu nie ma przejścia, to jest zamurowane. To można tu przejść. No to przechodzę. To jest to zamurowane. O kurde. Ale to srogie jest. I schody kolejne. <laughs> Fajne drzwi donikąd. A, jeszcze można na te schody iść. W sumie. Tam takie schody były. Dobra. Pu, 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 pu. O kurde. Fajna bela. O kurcze, pieczone. Myślałem, że to małe jest. O. Ale graciarnia. O, drzwi. Dziwnie otwarte, ale otwarte. <laughs> Można wyjść tędy i można też wejść. <laughs> I impuls ktoś se paczkę otworzył w żłobku, czemu by nie? O kurde. <gasps> Ja pierdzielę. Jakie to jest duże. O kurde. Ja pierdzielę. <laughs> Co? Co? A ja taki mały zakątek zwiedziłem, a to jest takie ogromne. No to nieźle. Co? Nie wiem po co to. Jakaś deska na kablu. Też deskę klozetową.
No, dzięki.
<laughs> Kurde, niezła. Ile to wejść ma w ogóle? Dobra.
Nic. Pusto. O, jeszcze tu jest. Jest jeszcze niżej, co? Co? A tu... Co? To jest inne. O kurde. A, to jest zamurowane. O kurde. Dobra, jestem sam obecnie. Ła, ale sobie walłem w łeb. Kurwa. Okej. Nie wiem, co tam jest. Może tu jest ten tunel długi. Nie. Ja pierdzielę, co to są za tunele? Uff. Się trochę przestraszyłem tej ściany. Okej. To jest powrót. Jakiś labirynt to jest. O kurwa. O, fu. Widać parę aż. O kurde, jakie tu echo. Co? Co ty gadasz? O. Kawałek kibla, nawet takiego właśnie dziecięcego. Ja pierdzielę, jakie to jest duże. Drugi kibel. Ale ten film będzie dowalony akurat. Dobra. Co? Jakie to jest ogromne. Tu jest kolejne przejście. Okej. Jakiś tunel jest kolejny. Dice. Ear. Con. Nie wiem, co to jest. Okej. Okej, to jest takie pomieszczenie. Nic tu nie ma ciekawego. To jest takie zakończenie. Że tak można powiedzieć. Nie wiem, czy oni mnie tam słyszą u góry. Chyba nie. Chociaż to jest takie echo, że... No nie wiem. Dobra, zobaczmy tutaj. O, co? To jest jakaś drabina.
O, dobra, ja stąd idę. Wychodzę stąd. Jak na nagraniu się okaże, że jakieś odgłosy są w tle, których nie słyszę, to masakra. Jak ja mam stąd wyjść teraz? Tu? Nie. Tu. Ja takim małym, o, tunelem szedłem, dobra. Co jest? O kurde. Trzeba na głowę uważać. Jakie to jest niskie. Jakie tam tunele są. No. O, no to tu nie. Ale tu chyba nie ma nic, nie? Nie wiem, jest jakaś butla. Nie wiem z czym, wolę nawet nie wiedzieć. Ja chcę iść jeszcze przez te przejście, co tam nie byłem. Co? Niezłe, ale tam są korytarze niezłe akurat niżej. Gdzie byłem przed chwilą. Kurde.
No to idziemy.
No to ja idę tutaj, do góry. Znaczy tam na wejście, gdzie wchodziliśmy. Ja se ponagrywam. I spoko. Dobra, jak tu wyjść? O, tędy, dobra. Jakie to jest duże. Ja pierdzielę, i tego się nie spodziewałem. Kolak będzie w szoku. Jakie to jest ogromne. Niezłe. Niezłe. Serio. O, nie wiem, co to było. Dobra, muszę iść tam na dół. O. Tutaj, tam jest wyżej dach. Tam byliśmy, to tam nic nie ma ciekawego. Ja chcę jeszcze iść do takiego miejsca, gdzie właśnie mnie nie było. Potem sobie posiedzimy. Tutaj. Tam jest ta piwnica, gdzie się bałem iść. No i nie wiem, tak szczerze to teraz jakoś tak lepiej się samemu chodzi. Nie wiem. Czuję taką bardziej pewność siebie, że tak powiem. Bo no... Nie wiem, zdaję sobie sprawę, że tutaj dzieci niby są jakieś. Okej. To było coś? Bo tutaj nie wchodziłem akurat. Nie, nic, tylko drzwi wywalone, ciekawe. Ciekawe, jaka jest historia właśnie tych drzwi. Zawsze, zawsze mnie to interesuje. Czy coś się, nie wiem, stało, czy ktoś się zamknął. O, i tam właśnie nie chciałem iść na tym filmie. Jestem ciekaw, co tutaj jest.
Nie wiem, czy to jest właśnie z drugiej strony coś. Wątpię. O kurde. Dobra, no to jest taka salka. Tu <laughs> można też wejść. Stroje XD. To cień jest. Ja pierdzielę, tam myślałem, że coś jest. A to cień. O, już myślałem, że jakaś ręka czy coś. Dobra. No nic, nic nie ma. Graffiti, standardowo. Fajne kafelki. Znaczy w sumie to cegły. Też nic. Cóż, no, czy to jest paranormalne? Nie mam pojęcia. Po tych odgłosach na tamtym filmie, w pierwszej części, to aż jestem sam ciekaw, nie? Ale tu można posiedzieć, to jest mega ciemno. Jedynie to właśnie tam jest światło. Patrzę na telefon, czy coś jest. Nie ma nic. Nie wiem, nic nie słychać. Jak na razie jest totalne echo. Jeszcze tutaj sprawdzę. Okej. Też nic, jakaś naklejka tylko jest. Nie mam pojęcia jaka. Taka jakaś I. K. Nie mam pojęcia. Ale fajne te okna, patrzcie. Jak migają. <laughs> Ciekawe. Ej, serio ciekawe. Jak to tam działa. Kurde. Dobra. Takie coś tutaj jest. Dobra. Cóż. Totalne gówno, że tak to powiem. Dobra, tu jest właśnie wejście do tego całego budynku. Nie wiem, czy coś było słychać na nagraniu. Ja totalnie nic nie słyszałem, jeżeli o to chodzi. Totalnie żadnych odgłosów nie słyszałem. Na filmie było jakieś kobiece, jakaś melodia, dźwięk aparatu, ale ten dźwięk aparatu to możliwe, że od papug był. Ja to już byłem z kulakiem. Akurat. Dobra. Cóż no, zwiedziłem to całe najprawdopodobniej. Nie wiem, co tutaj jest. A tu jest chyba nic. To jest chyba to właśnie zamknięte. Dokładnie. Ale tam byliśmy. Tam byliśmy. Bodajże. No najprawdopodobniej, bo to jest ogromne. Serio, bardzo duże to jest. Ale to posiedzimy na pewno. Chwilę dłużej. Co tu jest? Nie wiem, gdzie to przejście było. Tu znowu jakieś okno.
Dobra, tu jest to przejście. Dobrze pamiętam. Dobra. Okej. Ja tutaj nie przechodziłem, bo myślałem, że to jest całe nic, że tu nic nie ma. Jednak jest takie coś, co jest mega rozbudowane. Więc całkiem git. No, za dnia to wątpię, żeby coś tutaj się działo, ale jak widzicie, powoli jest zachód słońca. Okej. Dobra, posiedzę tutaj chwilę. Zobaczymy, czy coś się stanie, czy też nie. Pewnie nie, ale dobra. To jest wyjście? Jest wyjście w razie czego. No i git. Tutaj ucieknę. Dobra. W sumie lepiej by było, jakbym postał. Ja pierdzielę. Te szkło walone. Masakra. Jak tu ciemno. Kurwa. Nic. <laughs> Cisza. Nic. Przynajmniej ja nic nie słyszę. Może na nagraniu coś będzie słychać, ale wątpię. Dobra. <laughs> Ja pierdzielę.
Nie wiem, jest takie uczucie, jakby coś się miało zaraz wydarzyć, ale chyba tak się nie stanie. Nie wiem, mam dużą pewność siebie w tym momencie. Jakie to jest ciemne, patrzcie. Widzicie to? To jest dramat. Jak tu nie jestem, to patrzcie, jakie to jest ciemne. Nic tu nie widać. Nic tu nie widać, serio. Patrzcie. Widzicie to? Nic. Nic. Co? Coś mi na rękę spadło. Jakiś popiół. Co? <laughs> Nie wiem, to chyba popioły nie latają. Dobra, pójdę tutaj. Jeszcze na chwilę. Tu widziałem coś? Na nagraniu chyba. No nie wiem, może to to było. No tak szybko przeleciałem. To jakby takie czarne widziałem, ale nie mam pojęcia, takie niskie. Nie wiem, może mi się przewidziało. Muszę na nagraniu zobaczyć. <laughs> Żeby odcinek był dłuższy, ciekawszy. Nic, tylko gołębie słychać w tle. Dobra, pójdziemy jeszcze raz tutaj. Bo tu jakoś tak... Nie wiem. Coś tupło? Ja pierdzielę, jak tu ciemno. Patrzcie. To jest dramat. Kamera się trzęsie, nie wiem czemu. Może ręka mi się trzęsie trochę. Ale nie mam pojęcia. Trochę mi telepie ręka. Tak szczerze. Cóż, to chyba na tyle z tego filmu. Postaram się coś tam zmontować z tego. Może będzie z 20 minut. Nie chce mi się tutaj za bardzo siedzieć tak długo.
A fajnie by było. W ogóle tutaj patrzcie, co znalazłem. I tu byliśmy. Tu jest niski tunel właśnie. O kurde. O, co? Jak wy to znaleźliście? Szkoda, że wody nie ma. Okej, nie tędy. Tędy. Lecimy z powrotem. Zobaczymy, czy coś tutaj się stanie tym razem. Nie mam pojęcia. Nie wiem, ciekawi mnie, co to było te czarne. Może po prostu coś takiego to było, ale... No nie wiem. Nie mam pojęcia. Dobra, no nic. Nic tu nie ma. Nic się nie dzieje. Kolejne w ogóle drzwi tutaj wyważone. Chyba te tutaj, co były. Cóż no. Uff, nie wiem, gdzie mógłbym jeszcze postać. W sumie mógłbym do tej piwnicy jeszcze iść. Mam mocniejszą latarkę. Tam chwilę postoję. A tak 3 minuty, może zdejmę jeszcze tą maskę. Okej. Sorki tutaj za... O, dobra. Musiałem maskę schować. Jeszcze kaptur ściągnę. Dobra. Uff. O kur... Co? Ej, tego nie widziałem, jak tutaj byłem wcześniej. Znaczy widziałem, ale tego nie było chyba tutaj. Co to jest za tunel nowy jakiś? Nie wiem. Dobrze, że tutaj przyszedłem, bo jest jakiś tunel nowy. Nie mam pojęcia w ogóle, o co chodzi. Teraz się tak nie boję, bo mam mocniejszą latarę. Mega dobrze mi rozjaśnia wszystko. Że git. Ale nie mam jak tu wyjść stąd. Znaczy mam, nie? Ale na przykład jak coś mi tutaj się objawi, no to co? To GG, nie? Totalne. Nie mam co zrobić wtedy, no nie wiem, do tunelu bym musiał. Jest dalej taka podłoga, taka dziwna, miętna, nie wiem. Jakaś wełna. Nienawidzę wełny akurat. Wełna to mój wróg taki. Nie wiem, nie mam pojęcia w ogóle, co to za tunel jakiś. Może dokądś prowadzi, ale... Dobra, powiem im, że chciałbym do tego tunelu wejść. Czy tutaj przyjdą do tej piwnicy, tutaj postać? Żeby się nie martwili, czy nie wiadomo co, bo ja potrzebuję, no wiecie, content nagrać, tak? Dla was. Także... Uff, fajnie tak po prostu ponagrywać, pochodzić. Tam nie było, no to w sumie git. O kurde. Okej. Co tu jest? Pręty i nic. A.
Nic tu nie ma. Jaki upośledzony ten tunel. Tu. A tu też jest tunel. To jest tyle tuneli. Tam jest jakieś pomieszczenie większe chyba. Pierwszy raz idę na kucaka. O kurde. Aha. <laughs> Też nic. Dobra. Uff. Dobra. Może jakieś odgłosy były? A się zmęczyłem tym biegiem. Może jakieś były, nie mam pojęcia. Więc cóż. <laughs> Nic. Nic. Czuję się bardziej już pewniej tutaj. Więc to akurat na plus. Akurat, bo Kolek się jeszcze boi. A przyjedziemy tu jeszcze raz. Chyba. Ale bez nagrywek. Chyba, albo chcecie, to bez problemu. Dobra. To wszystko. Cóż, lecę do góry. Więc do zobaczenia do następnego filmu. Siemano.